Witam Was, moje drogie strzelce, na kanale Kate Witch Tarot. Przesłanie na nowy tydzień dla Waszego znaku zodiaku. Króciutko tylko informacja dla nowych osób, czy też przypomnienie dla Was wszystkich, że czasówka dla singli jest w opisie, więc trzeba go rozwinąć, żeby to zobaczyć. A druga rzecz, pierwsza oczywiście część jest dla osób w różnych relacjach związkowych, a druga jest dla singli. Możecie to sobie oczywiście zamieniać jak najbardziej, dlatego że obie części są dla Waszego znaku zodiaku, więc um, gdyby któraś z Wami nie rezonowała, to um, w, um, według mnie powinniście sobie posłuchać tej odwrotnej, bo może tam akurat znajdziecie coś dla siebie. I tak też się pokazuje właśnie ta pierwsza część, nie wiem, może się mylę, ale bardziej mi tutaj podchodzi pod singli w związku z tym, co się dzieje. No ale gdyby tak nie było, to może też rzeczywiście tutaj z jakiegoś powodu w tych związkach, w których tkwicie, może też coś się takiego pokazać. Nie przedłużam, przechodzę do przesłania. Moi drodzy, zaczynacie od karty trzech mieczy, więc tutaj jest karta um, takiego pęknięcia um, w jakimś sensie w, czegoś w uczuciach w waszym partnerstwie. Prawdopodobnie chwilowe, to jest przejściowe, no ale jednak tu się pokazuje, możliwe, że jakby za bardzo tutaj pokazujecie się jako osoba, która za bardzo wierzyła temu, co ktoś tutaj do was mówił. Bardzo dużo ognia jest w tej relacji, nie wiem, czy w tej obecnej, czy w tej, która była i się z niej tutaj z jakiegoś powodu wycofujecie, bo tutaj jest trochę wycofania i, no i później mamy kartę śmierci, więc tak jakby też troszeczkę tutaj się pokazuje takiej energii z, kończącej się, ja bym powiedziała, tak nie, nie dramatyzując tutaj specjalnie, ale jesteście umęczeni. W dwóch kartach się tutaj pokazujecie przynajmniej takiego umęczenia. Dziewiątka buław to jest karta dodatkowa oczywiście, ale ta piątka monet też o tym mówi, że tutaj się zmęczy, męczymy czymś, czy już od jakiegoś czasu dążymy w czymś w takim męczącym. No i karta taka, którą ja dodatkowo teraz w tym, w tych tygodniówkach, w tym tygodniu dokładam, to mam takie nowe karty i na razie po jednej tutaj z nich tylko wyjmuję dla każdego znaku. Tutaj macie właśnie kartę, kiedy jest troszeczkę takiego zmęczenia życiem, takiego pokazania, że no nie za bardzo nam idzie w tym życiu pod wieloma względami. Tu się bardziej pokazuje to, jeśli chodzi o, o materialną stronę naszego życia, ale, ale i tak tutaj jest jakby taka osoba zmęczona, która ciągle się z czymś boryka i, i tak naprawdę tego końca nie widać. No ale um, bardzo generalnie fajne, pozytywne macie te karty, żebyście się nie martwili od razu już zawczasu, więc um, idąc dalej, tutaj macie pokazaną królową monet, um, ale jeszcze chciałam o tym e, księżycu powiedzieć, ponieważ ta relacja nam się tutaj bardzo zarysowuje.
Więc bardzo taka silna ta relacja była, bardzo taka dużo fantazji w niej było, dużo takiego um, jakby, nie wiem jak to, to powiedzieć najlepiej, takie spełnienie, spełnienie um, naszych snów, naszych pragnień, jeśli chodzi o tą drugą połówkę, że to jest ktoś, kto rzeczywiście, kim pokładaliście swoje marzenia, taka osoba, która rzeczywiście była wam przeznaczona według was w szczególności, ok? To może tak, nie wiem. W każdym razie sam księżyc mówi o tym, że tutaj macie jakby bardzo zwracać uwagę w tym tygodniu na waszą intuicję, bo tutaj w tym księżycu się bardzo dużo pokazuje często takiej wrażliwości, więc może ta wrażliwość was jakby troszeczkę przygniatać w tym tygodniu i właśnie to ja bym bardziej podciągnęła tutaj pod te karty, które się pokazują jakoś takie zmęczenie troszeczkę. Um, w tej karcie księżyca też macie tutaj jakby taką namowę do tego, aby się pożegnać jakby z taką przeszłością, która nam nie służy, z jakimś takim życiem, czy takie rozliczenie z tą przeszłością, więc no nie wiem, jak to wam tutaj by pasowało, ale tu są iluzje często, takie fantazje właśnie, czasami nie oparte na tym rzeczywistym o, o, obrazie tego, co się dookoła nas dzieje. Więc zwróćcie na to uwagę, nie wiem, czy to będzie, gdyby to z wami w ogóle nie miało żadnego sensu ani znaczenia, to się nie przejmujcie. Po prostu ta karta wypadła i najbardziej konkretnie to, co ja bym tutaj akurat do tego waszego przesłania powiedziała, to to jest właśnie takie za bardzo ufaliśmy w czyjeś słowa lub w to, co my chcieliśmy, w nasz obraz, który my sobie stworzyliśmy według tej osoby, z którą tutaj byliśmy związani, czy jesteście nawet w tym momencie, więc tutaj nie ma jakiegoś strasznego bólu, bo wy tutaj się zbieracie bardzo ładnie, na końcu macie sześć monet, więc wracamy do takiej równowagi życiowej i, i tutaj jest bardzo ładnie, jeśli chodzi o przyszłość, także nie ma czym się przejmować. Mogło to dotyczyć kobiety, dlatego że mm, i to teraz już tak nie podciągając nawet pod, pod związek, tylko w ogóle generalnie tu mogło chodzić o jakąś kobietę. Tutaj się pokazuje ktoś, kto może być, nie wiem, szefową, matką waszą, um, zarówno dla pań i dla panów. Tutaj pokazuje się jakaś druga kobieta i z nią też może tutaj ten smutek być związany z jakiegoś powodu. Um, Ktoś, kto jest bardzo generalnie dobry, tutaj nie ma jakiejś złości w tej, w tej kobiecie, z którą to jest związane. To jest ktoś, kto jakby bardzo tak dobrze wpływał, czy wpływa na nasze otoczenie. Ktoś dodaje takiej stabilizacji, stabilności w naszym życiu. Osoba bardzo, na której się zawsze można wesprzeć.
Dużo ma takich bardzo ładnych zalet Królowa Monet zwykle, więc jedna, jedna taka rzecz, która się czasami u niej tutaj jako negatywnie pokazuje, to ona się tak zamyka często w sobie. Ona nie jest taka otwarta na jakieś nowości, na jakieś takie propozycje, na nie wiem, takie pójście dalej. Ona raczej woli ten swój bezpieczny um, świat i tak jakby nie jest chętna, żeby tutaj um, rezygnować z tego, tak? Może tutaj w związku z tym też są jakieś konflikty pokazane, ale też tu się Wam pokazuje to, że być może um, jako ostrzeżenie w tym tygodniu, żebyście uważali na Wasze finanse, dlatego że tutaj możecie, tu jest pokazane bardzo jakby coś, że moglibyście przepłacić ewentualnie, więc zwróćcie uwagę, gdybyście coś kupowali, nie wiem, może nam się, może Wam się nawet coś tutaj popsuło, ale gdybyście mieli tutaj coś zamieniać, coś kupować, to uważajcie, dlatego że tutaj jest jakaś e, albo zła ocena kogoś, albo zła ocena jakiejś sytuacji. E, Może to być właśnie z, e, z jakimś zakupem, więc związane, więc uważajcie tutaj, żebyście za coś po prostu na czymś nie stracili pieniędzy, bo tu się ta strata pokazuje. A druga rzecz od tej piątki monet to jest taki właśnie troszeczkę w tej karcie trochę smutku, trochę żalu, troszeczkę takiego zwątpienia generalnie samego życiowego, zagubienia, szukanie troszeczkę takiego sensu w naszym życiu, co dalej tu robić, ale już Wam się tutaj pokazuje coś fajnego, nowy pomysł, jakaś nowa szansa, macie asa buław, więc tutaj już zaczynacie jakby dążyć, bo ta karta mówi o tym też, że to światełko w tunelu już się świeci, wy do niego idziecie, tylko w międzyczasie macie dużo takich myśli, takiej walki z samym sobą, z myślami, że czy to na pewno, czy na pewno dobrze robię, czy ja z tego w ogóle wyjdę, więc dokładnie tak jakby tutaj z tą kartą dodatkową porównując, to tak jakby zagubieni jesteśmy i nie, nie widzimy tego końca. Ale tutaj równocześnie jest już nadzieja pokazana, tylko musicie uwierzyć w to, że w dobrą stronę zmierzacie, więc nie przejmujcie się, bo tutaj macie tego asa buław i ten as buław gwarantuje wam niemalże to, że dobrze zrobiliście, dobra decyzja. As buław wam mówi o tym, że tutaj jest jakaś nowa oferta pracy, ponieważ macie jeszcze kartę śmierci, więc to jest, te dwie karty o sobie mówią, że tu jest nowa oferta pracy. Więc dla tych osób, które albo szukają, albo zmieniają, tutaj dostaniecie i to będzie dobre, bo wy wracacie tutaj też, jakby nie, nie zastanawiajcie się w każdym razie, bo to jest dobre. Tutaj macie wyrównanie jakby standardu życia, jakbym tak powiedziałam. W każdym razie nie ma zachwiania tutaj, pomału na pewno będziecie tutaj dążyć do powiększania. Co dalej jeszcze? Sama śmierć dla Was tutaj jako karta, ja będę oczywiście dokładać mm, Kartę na tą kartę śmierci. Jak wiecie, zawsze tak robię, ale już tak tylko przypominając o tej karcie, że tutaj jest osoba, zanim to zacznę tasować po prostu, bo to jest dodatkowa wasza karta generalnie sama w sobie. Dziewięć buław macie kartę, która pokazuje osobę, która jest już zmęczona ciągle jakimiś, powiedzmy, niepowodzeniami czy atakami na swoją osobę. Jakby ciągle muszę tutaj odpierać w związku z, z otoczeniem jakiś tutaj, jakby to powiedzieć najlepiej, jakby bronię swojej pozycji, ok? W, w różnych tematach. To dla was już wy sami będziecie wiedzieli w jakim. W każdym razie ktoś, kto się nie poddaje, to jest fajne. Tu się ktoś nie poddaje, ale równocześnie jakby nie czuje, nie widzi końca tego, ok? Więc to jest tak głównie od tej karty. Ale wracając do tej karty śmierci dla was, to jest to, że tutaj w tej karcie właśnie wam się pokazuje jakieś a, zakończenie jakiegoś jednego rozdziału konkretnego. Um, I równocześnie oczywiście początek następnego, więc tutaj nie macie czym się martwić. Może to właśnie chodzić o to zadręczanie się, może o to poczucie jakby bycia sponiewieranym, więc to może jest właśnie te, to zakończenie tego rozdziału. I wtedy te karty tutaj dwie mają niesamowity sens, dlatego że właśnie chodzi o to, że jakby nie czuliście się bezpiecznie, jeśli chodzi o materialny, materialne wasze poczucie tutaj w, w tym tygodniu, a to już do was wraca tutaj, więc macie jakby początek wszystkiego na, na dobre. Co jeszcze wam tutaj powiedzieć? Może znaki zodiaku wam powiem, które tu się dla was pokazały, więc w, w Księżycu macie, moi drodzy, rybki pokazane, a w śmierci Skorpiona, a tu się też znaki ziemne bardzo pokazują, więc nie wiem, czy to też będzie dla was istotne. Gdyby tak nie było, to, to przynajmniej te dwa, te dwa znaki też one nie muszą mieć znaczenia specjalnie, ale może, może to się wam do czegoś przyda, może to rzeczywiście dotyczy jakiejś osoby. No i zobaczmy na tą kartę śmierci. No, macie małżeństwo tutaj pokazane. Jakieś małżeństwo, czyli między wami tutaj coś jest nie tak. Um, chyba, chyba to, co powiedziałam na samym początku, będzie największy miało sens, dlatego ja tak myślałam troszeczkę, że, znaczy cały czas tak myślę, że to mogłoby być dla singli, ale tutaj się jednak partnerzy pokazują, więc jakby za bardzo wierzyliście w coś, za bardzo mm, mieliście może właśnie zbyt dużo, tak jakby to powiedzieć, um, Za dużo pokładaliście nadziei w tym związku od początku. Nie wiem, w jakim się znajdujecie związku, bo to może być krótkotrwały, nie musi być jakiś, nie wiem, wieloletni, ale to się tak pokazuje, że tutaj chodzi o tych partnerów, że z jakiegoś powodu tutaj było niestety troszeczkę życie jakimiś kłamstwami, iluzjami. Um, jak, jakaś męczarnia tutaj była, krótko mówiąc. Chyba tyle, wiecie? Nie, nie chcę tutaj jakoś was specjalnie w ten temat wciągać, ale to, co się pokazało, więc tyle mówię. A samo to, że wychodzicie już na ten, na ten poziom równowagi, to jest piękne. I to dotyczy akurat i właśnie tego związku, i właśnie tej oferty pracy. Tutaj znowu wracacie na te tory, na których, z których może się zsunęliście, ok? Więc tutaj wracacie jakby do tej równowagi i nie macie się czym, czym martwić. Także dużo komunika- może komunikacja była też troszeczkę za, zawieszona z jakiegoś powodu, więc tutaj tak czy inaczej wszystko bardzo ładnie się pokazuje, a z buław to już macie, znowu ogień tutaj wraca do Was, więc, więc głowa do góry. <laughs> Jeśli dla kogoś z Was to by rezonowało, to dajcie znać um, ewentualnie, a jeśli nie, to po prostu spróbujcie tą drugą część, dlatego że um, ta druga może będzie z Wami bardziej rezonowała. Może tam znajdziecie właśnie to, co powinniście usłyszeć. Pozdrawiam serdecznie, udanego tygodnia, moje drogie strzelce. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Trzymajcie się. I witam Was, moje drogie single strzelce. Zobaczmy, co się tutaj dla Was, moi drodzy, pokaże. Jak zawsze przypominam o tym, że nie ma nic złego w tym, gdyby ta wersja z Wami nie rezonowała w jakikolwiek sposób, czy też no, w, w większości, ok. Dlatego, że możecie posłuchać sobie tej pierwszej części i wtedy tutaj jakby może tam znajdziecie właśnie odpowiedź na jakieś wasze pytania, więc nie, nie obawiajcie się te, o, o to w każdym razie. Już mi tutaj świeczka zagasa. Ja mam taką specjalną świeczkę, nie tak, że, że to jest jakiś niedobitek tutaj. Ona jest taka specjalna, ze specjalnym przeznaczeniem, także a, dlatego tak wygląda, jak wygląda. <laughs> No dobrze, zobaczmy, co się u Was tutaj pokazuje. I macie królową buław na początek, więc o, i macie śmierć, także tak to samo się pokazało tutaj w tej naszej e, e, pierwszej części. Macie maga, macie odrodzenie, wow, ale macie karty. A dwa miecze i kapłanka. No i znowu mamy tutaj jakąś parę osób.
kreatywną bardzo, bardzo duchową, taką wręcz jakby bratnie dusze, złączenie dusz, jakieś takie tego typu, jakaś taka spirytualna tutaj jest powiązanie między dwoma osobami. Macie rycerza kielichów, więc on zdecydowanie mówi, że tutaj ktoś do Was zmierza z uczuciem, a, albo Wy do kogoś. No i pamiętajcie, że to nie musi być od razu tu i teraz i w tym tygodniu. Tu po prostu ktoś do Was zmierza. Na początku macie królową buław, więc królowa buław to jest osoba zdecydowana, ktoś, kto wie, czego chce. Przeważnie to jest kobieta, ale samo w sobie to jest to, że to jest osoba bardzo taka wdzięczna do otoczenia, w sensie taka bardzo mm, szczera, dobra, ale taka też nie można jej na odcisk nadepnąć, bo, bo ona jest taką osobą, która jest bardzo czujna na jakieś e, przeginanie w jej kierunku. E, <laughs> Takie, no nie wiem w jakim sensie, ale takie mm, znosi, e, powiedzmy tak, pod swoim kątem mogłaby znosić dużo jakichś takich um, nie za bardzo przyjemnych spraw, ale do czasu, jak to już się po prostu jej ta cierpliwość wykańcza, to, to tutaj nie ma, nie ma sorry, tak? Powiem jeszcze na początku może Wam o tej karcie, która się jako dodatkowa tutaj na ten tydzień dla Was pokazuje, więc tutaj jest taka osoba, która jakby nie dostaje tego od życia, co powinna, więc tak jest troszeczkę taka utrudzona, zmartwiona, jakby, jak to się mówi, taka z, um, nie wiem, taki zmechrana mi <laughs> przychodzi do głowy życiem generalnie, więc tak jakby troszeczkę tutaj ktoś jest opadający z sił w jakimś konkretnym temacie, więc tutaj się, gdyby tak było, no to się nie przejmujcie, bo to też jest karta, która mówi o tym, że mamy tutaj się niestety na takich bolesnych przykładach nauczyć czegoś i, no i nie wiem, czy to ma jakiś sens, ale, ale tak to, tak to się pokazuje w tej karcie, więc nie musi nawet z wami rezonować w żaden sposób, w każdym razie to się pokazało. No i mamy um, kartę śmierci, moi drodzy, zaraz za tą królową buław, więc um, może być tak, że tutaj, um, tak jak w tej pierwszej grupie, tutaj dobiega końca jakiś rozdział w waszym życiu. Um, może właśnie to zadręczanie się, które wynika właśnie z tej karty. Może być tak, że chodzi o jakąś kobietę, ja bym powiedziała, lub po prostu jakieś takie um, Generalnie o co, o co chodzi z tą kartą śmierci, to to, że coś tutaj dobiega końca, ok? Czy chcemy tego, czy nie, po prostu naturalnie tutaj musi coś się zakończyć, bo śmierć to jest karta, która w naturalny sposób zamyka nam jedne drzwi, a drugie otwiera, pod warunkiem, że my już jesteśmy na to gotowi, że to, um, że sami do tego już doroś-, dorośliśmy, ok? Do, do jakiegoś pożegnania się z czymś. A więc w tej karcie przeważnie jest tak, że coś, z czym walczyliśmy, nie wiem, przy czymś się jeszcze jakby kurczowo trzymaliśmy, znosiliśmy wiele rzeczy, dawaliśmy radę po prostu. W tym momencie już tak jakby przychodzi ten moment, kiedy to naturalnie już musi się zakończyć, a wy jakby jedyna rzecz, z którą wy musicie tutaj coś zrobić, to to, żeby podjąć decyzję, że tak, tu już i teraz kończymy. Więc to jest z tej karty. Macie pokazanego tutaj skorpiona, macie pokazanego um, lwa, macie pokazanego raka i macie pokazanego, macie pokazane bliźnięta, więc tutaj są trzy takie główne znaki zodiaków. Nie wiem, czy któryś z, z tych znaków będzie dla Was istotny, ale gdyby tak było, to, um, no to to jest to właśnie. A, no i tak dla Was, ponieważ Wy jesteście singlami, ja bym powiedziała krótko tak, że tutaj dobiega końca, czy dobiegła w ostatnim czasie jakaś relacja. No, nie było to przyjemne, ale wy już tutaj jakby ruszacie, bo to raczej wy ruszacie tutaj w czyjąś stronę już um, i to, no to bez względu na to, czy jesteście kobietą, czy mężczyzną, ruszacie w czyjąś stronę, bo jesteście już jakby gotowi na to, żeby um, jakby z, um, do ponownego związku, ok, wejścia w coś nowego, w nową relację. Um, to jest fajne, ale pamiętajcie, żebyście się nie wpakowali w coś znowu, um, co was tutaj może, nie wiem, zaczarować trochę, za bardzo się zauroczycie kimś, dlatego że macie maga, więc mag to jest taka, taka persona, która czasami zamydla oczy. Fajna osoba, bardzo energetyzująca, taka, która dodaje nam wręcz jakby um, siły. Co jeszcze? Bym powiedziała, taka bardzo konkretna osoba, ktoś, kto zaraża tą swoją fa- fajną energią, ale równocześnie łatwo się zagubić w tej właśnie energii, dlatego że on troszeczkę taki jest, no, czaruś, okej? Więc tutaj jest dużo pracy, poza już wszelkimi um, jakby uczuciowymi tematami, tutaj jest dużo energii działania. Mag to jest pierwsza karta, znaczy karta z, pie-, z, z pierwszym numerem, jeśli chodzi o wielkie arkana, więc tutaj jest jakby początek pracy nad czymś, nad sobą, nad pracą, nad związkiem, nad Cokolwiek to dla Was oznacza. Tutaj kreujecie, tutaj działacie i, i, i tak ta energia będzie już Wam jakby towarzyszyła przez naj, najbliższy czas, bo tutaj się ktoś urodził na nowo, ktoś zaczyna coś na nowo, więc tutaj jest jakby tupnięcie nogą w tym momencie na jakiś temat w naszym życiu, a tutaj kreowanie tego wszystkiego na nowo, z pełną siłą, nie patrząc się na nikogo. Nic tutaj nie jest w stanie Was w ogóle nawet e, jakby wytrącić z, z tego, co wy tutaj zaczynacie robić, ok? Więc tutaj już nie zmienicie tego zdania, choćby nie wiem, kto próbował, to i tak wy tutaj lecicie. Karta odrodzenia wam tylko to potwierdza, że wy tutaj naprawdę zaczynacie wszystko po raz drugi działać. Karta znaku zodiaku lwa, więc tutaj jest siła w tej karcie równocześnie. To nie jest tak, że tutaj sobie ktoś, ok, dostaje szansę, to może spróbuje albo nie. Tutaj jest próba. Tutaj ktoś idzie w po to, co i czego sam chce. I w tej karcie macie rzeczywiście słuchać własnego serca, a nie, czy też waszej siły, a nie tego, co wam ktoś tutaj znowu by narzucał, ok? Więc tutaj uważajcie, żebyście nie dali po prostu się znowu wpakować w jakieś takie manipulacje, bo tutaj mamy też manipulację, manipulanta, który mógłby ewentualnie nam no, zamydlać, tak, niektóre tematy i nie widzimy wszystkiego tak za bardzo wyraźnie, bo rycerz kielichów niestety nie widzi wszystkiego wyraźnie, bo on tutaj bardzo tak uczuciowo do wielu tematów podchodzi, emocjonalnie, więc tutaj, tutaj musicie, nie wiem, zwrócić uwagę na to. I mamy decyzję w karcie mieczy, ale też i blokady. Blokady, kiedy albo um, te decyzje są w tym momencie um, jakby niemożliwe do podjęcia, um, do podjęcia jakby z, um, zdania, ale też tutaj się pokazuje, moi drodzy, to, żebyście um, nawet spróbowali ewentualnie um, poszukać więcej, poszukać jakby więcej tutaj informacji. Gdyby była jakaś, jakaś taka jakby powiedzmy moment, kiedy nie wszystko dostrzegacie, bo tak tu się to pokazuje, że nie wszystko dostrzegamy. Więc może być tak, że albo jeszcze, jeszcze jest taka druga rzecz, która tutaj jest też z tej karty pokazuje się, że są osoby, które nam doradzają, a wy nie potraficie tak za bardzo, jakby te myśli są za bardzo zabrudzone, żeby tutaj dojrzeć to, to co tak naprawdę powinno być zrobione, ok? Która tutaj z tych decyzji będzie słuszna, bo tutaj um, rzeczywiście stajecie przed takie celuję na ślepo w coś, a, a tego macie unikać. Macie kapłankę, więc gdybyście mieli jakieś dylematy, tutaj macie osobę, która wam jest w stanie wskazać odpowiedź, drogę, jakąś wskazówkę wam dać. Karta kapłanki mówi, w ogóle pokazuje się wtedy w każdym przesłaniu, kiedy sytuacje są niejasne, coś nie jest klarowne, a coś tutaj jakby jest poza wzrokiem, ukryte, więc tutaj macie kogoś albo sami musicie poszukać. Ja zwykle mówię przy tej karcie, żeby tak w granicach rozsądku, do momentu, kiedy już dostaniecie odpowiedź, ale nie głębiej, ok? Nie kopać głębiej, bo czasami te informacje, których się doszukamy, mogą być, zadziałać w drugą stronę. Nie po to, żeby nam mają pomóc, ale mogą nam przeszkodzić, więc to uważajcie. I pokazują Wam się imprezy jakieś rodzinne, jakieś, nie wiem, celebracje, świętowanie. Może to dotyczyć kogoś z Waszej rodziny, jakiś członek rodziny, um, lub ktoś, jakiś przyjaciel, przyjaciółka, powiedzmy, też tutaj będzie jakiś powód do właśnie świętowania i tu się pokazują, nie wiem, no ja, ja zawsze mówię wesela, ale nie muszą być oczywiście jakaś uroczystość taka, która będzie związana z, jak, z kimś z rodziny, z kimś bardzo Wam bliskim emocjonalnie, to może tak na koniec. Chyba tyle. Mam nadzieję, że tutaj znaleźliście coś dla siebie, moi drodzy. Ach, właściwie to nie. Jeszcze nie będzie koniec, dlatego że zawsze wiecie, że na tą śmierć dokładam dodatkową kartę i teraz już prawie o tym zapomniałam. Nie wiem, czy to komuś pomaga, ale, ale tak mam taką zasadę, więc jakby zróbmy to i tym razem. Um, akurat w tej pierwszej części też była ta śmierć i dotyczyła właśnie partnera, partnerki, więc drugiej osoby z, ze związku, a z, u Was zobaczymy, co tu się pokaże. No i zobaczmy, co tu się pokaże na naszą kartę śmierci dla Was, moi drodzy. I tutaj macie odchodzenie od czegoś, także tutaj jest y, jakaś decyzja, jakieś odejście, nie z czegoś, co Wam nie służyło, po prostu Wy tutaj jakby idziecie dalej rozwijać się, więc nie zatrzymujecie się, idziecie dalej. I to jest dokładnie to samo, co w odrodzeniu, więc Wy jakby sami tutaj bierzecie decyzję w swoje ręce i szukacie czegoś dalej poza tym, co już w czym jesteście, czyli czymś, co jak najbardziej było dobre, było ok, um, bezpieczne. Tak jakby my wychodzimy z tej naszej bezpiecznej sfery, idziemy dalej szukać. Tu się jakiś pomysł Wam urodził. I to już chyba z tym Was zostawię, dlatego że tutaj jest po prostu jakaś decyzja pójścia dalej i to już Wy sami będziecie wiedzieli najlepiej, o co chodzi. Bardzo tu się pokazują jakieś takie otoczenie, powiedzmy, gdzie jesteśmy uczuciowo z czymś związani. I to może nie musi być osobą. Uczuciowo po prostu emocjonalnie z czymś byliśmy związani. Od tego odchodzimy, ok? Więc to już um, myślę, że tyle. <laughs> Pozdrawiam Was, moi drodzy. Wszystkiego dobrego Wam życzę na ten tydzień. Ściskam mocno, ładnej pogody, aby nie było tam jakichś zachwiań, bo już słyszę naprawdę, że coś z tą pogodą nie, nieciekawie. Ale Wam życzę słoneczka. Może tutaj będziecie podróżować gdzieś, bo też są dwie jakby karty, które mówią o tym, nawet trzy wręcz, że może tutaj być jakieś przemieszczanie, wycieczka, nie wiem, nawet jednodniowa, ale jednak tutaj coś się też pokazuje jako, jako pójście dalej, więc może właśnie być związany z jakimiś takimi wyprawami gdzieś. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, moi drodzy, pozdrawiam.